Moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie na kanale Poke Collectibles. Ja nazywam się Red, a dzisiaj przyjrzymy się waszym, jak i naszym kartom, które wróciły z lutowego send-offu do PSA. Na wstępie chciałbym przeprosić was za to, że gadam przez nos, ale niestety jestem zaziębiony, nadal lekko mnie choróbsko trzyma. Mam nadzieję, że nie będzie to wpływać jakoś mocno na jakość tego nagrania. Tak czy inaczej, jeżeli podoba wam się content, który dla was tworzę, pamiętajcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem. W tym miesiącu całkiem sporo kart do nas wróciło, więc nie przedłużajmy, moi drodzy, zaczynamy! Mam wrażenie, że taki filmik dopiero co był nagrywany wczoraj, ale PSA w chwili obecnej dosyć szybko realizuje swoje zamówienia. Miesiąc temu przysłali nam karty z grudniowego send-offu, ze styczniowego send-offu. No i co, teraz <laughs> mamy lutowy send-off, więc bardzo mnie to cieszy, że idzie wszystko bardzo sprawnie. Pierwszym zamówieniem jest zamówienie Raichu. Raichu ma tutaj Arceusa V-Star, mamy kartę Parasol Lady z dodatku 151. Kolejna karta z dodatku 151 jest to Squirtle oraz ostatnia karta to karta Alakazama EX. Następnie mamy dwie karty Vegety. Vegeta wysłał nam Blastoise'a EX z dodatku 151 oraz mamy Zapdosa EX. Jeszcze żadnej dziesiątki. Zaraz zobaczymy. Tak, jeszcze krótki spoiler. Nie przyglądałem się tym kartom. Powiem na wstępie, są tu również moje karty, więc pozwolę się zaskoczyć. Kolejną osobą jest Han. Han wysłał nam więcej kart, ale w tym zamówieniu mieliśmy jedną kartę, jest to Lizardo z Paldean Fates. Następną osobą jest Wiktor. Wiktor również wysłał nam jedną kartę Iono z dodatku Paldean Fates, również ten sam dodatek. No, jeszcze żadnej, żadnej dziesiątki. Kolejną osobą jest Rafał. Rafał wysłał nam tą piękną kartę z Roaring Moon z dodatku Paradox Rift. Niestety również jako dziewiątka. Kolejną osobą jest Krzysztof. Krzysztof wysłał nam trzy karty. Pierwszą kartą jest ta Rayquaza z dodatku VMAX Climax. No tak, Japońcy zazwyczaj wracają jako dyszki, więc to było logiczne. Następną kartą jest karta Greninja Gold Star. Jest to karta promocyjna z dodatku Celebrations. Oraz mamy kartę Blissey jako PSA dziesiątka.
Kolejną kartą jest kolejna karta Hana, tym razem jako PSA 10, więc moje gratulacje. Następnie mamy jedną kartę od Tomasza. Tomasz wysłał nam Charizarda EX z dodatku Obsidian Flames. Kolejną osobą jest również Han. Han wysłał nam Iron Crown EX z dodatku Wild Force, o ile się nie mylę. Kolejna dziesiąteczka, więc dobry submission dla Hana. Han wyszedł ewidentnie zwycięsko z tego submission. Następnie mamy dwie karty Macieja. Pierwszą kartą jest Charizard EX z dodatku 151 oraz mamy kartę Gardevoir EX z dodatku Paldean Fates. Ewidentnie te nowe karty ciężko jest zgradować, tak jak widzicie. Jakość druku pozostawia wiele do życzenia. Jeżeli również chciałbyś gradować swoje karty w PSA, to możesz skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziesz na dole w opisie pod filmikiem. Kolejną osobą jest Harry. Harry wysłał nam jedną kartę. Jest to Charizard EX z dodatku Paldean Fates. Oraz mamy teraz zamówienie Jagara, który wysłał nam jedną, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć kart. Jedną z nich jest Alakazam EX, który wrócił jako ósemeczka. Następnie mamy kartę Cynthia's Ambition, która wróciła jako dyszka, więc moje gratulacje. Kolejną kartą jest karta Tyranitara, która wróciła jako ósemeczka. Jest to karta z dodatku Paldea Evolved. Kolejną kartą jest Aerodactyl V Alt Art, więc moje gratulacje. Tą kartę, o ile się nie mylę, wydropiliśmy u nas na box breaku, więc fajnie, że wróciła jako dyszka. Kolejną kartą jest karta Suicuna V z dodatku Crown Zenith oraz mamy kartę Charizarda VMAX z Darkness Ablaze, również dziesiąteczka, bardzo ładny numer seryjny, trzeba przyznać, 3 ósemeczki, piątka i 4 zera. Kolejną osobą jest Adrian, który wysłał nam Iono z dodatku Paldea Evolved. Moje gratulacje, Chase karta, zgradowana jako dyszka. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do moich kart. Pierwszą z tych kart jest Charizard. No, powiedzmy pierwszą z tych kart, ponieważ jest to karta w sumie Jagaru, którą wydropił na koszt naszej firmy, była gradowana, więc dodamy to do zamówienia zaraz. I teraz faktycznie przechodzimy do moich kart. Dobra.
Pierwszą kartą jest karta Charmandera z dodatku 151, niestety jako dziewiąteczka. Te karty z dodatku 151 naprawdę, z tego co widzę, ciężko zgradować, tak żeby wróciły one jako dyszki. Kolejną kartą jest Bulbasaur, również dziewiąteczka, moi drodzy. Następnie mamy kartę Ivysaura, ponownie dziewiąteczka. Mamy kartę Squirtla, kolejna dziewiąteczka do kolekcji. Zobaczymy, czy jakaś dyszka mi wskoczy. Karta, którą regradowałem, więc już wcześniej wspominałem, że jest ona lekko off z prawej do lewej, więc spodziewałem się, że może ona wrócić jako dziewiątka. No nic, do trzech razy sztuka, będziemy ją jeszcze raz wysyłać. I ostatnia karta z mojego submission to jest również dziewiątka. Niestety również i mi się nie poszczęściło w tym submission. Na pewno jedną czy dwie karty będę ponownie wysyłał do gradingu. Zobaczymy, może wrócą później ponownie jako dyszeczki. To by było na tyle z mojej strony w dzisiejszym odcinku. Niestety grader nie był taki hojny, jeżeli chodzi o rozdawanie dziesiątek na lewo i prawo, tak jak widzieliśmy to na przykład w grudniowym submission do PSA. Trzymam za was kciuki, żeby w przyszłym miesiącu noty były trochę lepsze niż te, co są w chwili obecnej, a my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.